Jakubie, poproszę Ciebie razem z partnerką. Nisko się Wam ukłonię jak co roku. Podziękuję za to, że zgodziłeś się, Panie, być naszym patronem, co dla nas jest bardzo ważne. Tak jak i to, że możemy w ten oto sposób otworzyć Twoje świętowanie, Twoje imieniny, urodziny, Twoją wielką uroczystość, która będzie trwała bardzo, bardzo długo. Ja pozwolę sobie ukłonić wszystkim rajcom miejskim i powiatowym i troszkę uzupełnić i opowiem, cóż to za wojsko. Otóż ta armia to największa, panie. Twoja, większej tutaj nie ma, silniejszej też. Walczą wszyscy o twój honor i honor twojej ziemi. 1700 wojów tutaj mamy, płci obojga, podzielonych na 54 oddziały, 54 wybitnych dowódców. Do tego 50 szefów, naszych doradców naukowych wszelkich specjalności matematycznych, humanistycznych, chemicznych, inżynieryjnych, no i sportowych. Do tego 40 naszych administratorów, abyśmy dobrze zarządzali tym, co państwo rajcowie dla nas przeznaczycie. Nad tym wszystkim czuwa trzech pułkowników. Pierwszy z nich za wykształcenie, kulturę i obyczaje pani Monika Rolbiecka. Zapraszam. Drugi za sprawne funkcjonowanie i liczenie pieniążków pan Andrzej Nazaruk. I trzeci to pan Waldemar Marcinkiewicz, który wszystkich inżynierów ma pod sobą. I jeśli państwo nie potraficie czegoś zrobić, to on to zrobi. Na końcu jestem ja, który ma ogromny zaszczyt i przyjemność pracować z tą oto tutaj wielką armią. Z nami współpracuje również jeden z ludzi, który tu się ukrył, bo nie lubi być na pierwszych stronach, skaczący Maciej. Skok nazywa się. Nie widzę go tutaj.
Panie Macieju, to z tego wszystkiego pana nie zauważyłem. I tak od wielu czasu spór z nim toczę. 13. raz się tu spotykamy, ale ile lat ma ta szkoła, tego nie wie nikt. Ja mówię, że 80, pan Maciej mówi, że 100. Dokładamy do tego jeszcze 5. I teraz, panie, taka moja propozycja i prośba. Jest u ciebie jeden mieszczanin, znawca historii i twoich dziejów. Czy wyrażasz zgodę, bym poprosił go, aby przygotował odpowiedź na me pytanie?
Jak najbardziej się zgadzam.
Mam nadzieję, że tobie nie odmówi. A więc poproszę tutaj pana Mirosława z Lademanów. Panie Mirosławie, oficjalnie prośba pana naszego, Jakuba Wejhera, by za rok pan tu w tym miejscu problem ten rozwiązał. Czy tej pracy pan się podejmuje? Świadków mamy tutaj z 2000. Proszę głośno.
Przyjmujemy.
Wyzwanie zostało przyjęte, a więc za rok wszyscy dowiemy się, ile mamy lat. Jest to problem do rozważenia. Poproszę teraz o zabranie głosu pana starostę wejherowskiego, który, nie zdradzę tajemnicy, mogę? Korzenie Wejherze w twej szkole ma.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Przede wszystkim chciałem wszystkich bardzo serdecznie przywitać. Podziękować za zaproszenie, które miałem zaszczyt otrzymać od Jakuba Wejhera. Przybył do starostwa i mi wręczył. Bardzo dziękuję. Bardzo wspaniała parada, kolorowa, uśmiechnięta. Miło było w niej wziąć udział, przede wszystkim się przespacerować, bo naprawdę ostatnie tygodnie to jest praca przy biurku, a wiadomo, że ruch się każdemu przyda, również mi. Także dziękuję jeszcze raz za to zaproszenie. Dwa tylko jeszcze może zdania dla młodzieży. Trzymam za was kciuki, został miesiąc i potem wakacje. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Panie starosto, oni już wszystko ogarnęli, świadectwa prawie wypisane. Czy pan prezydent jako gospodarz miejsca pragnie słowo?
Panie starosto, panie dyrektorze, drodzy wicedyrektorzy, uczniowie tej wspaniałej szkoły, która nosi imię naszego założyciela Jakuba Wejhera, który tutaj do nas z pomnika patrzy. Takie fajne słowa były tej piosenki Jakubie, ja w ciebie wierzę, chyba jakoś tak zapamiętałem. Myślę, że tak myśleli wszyscy nowi mieszkańcy osady Wejherowska Wola, decydując się na to, aby tutaj zamieszkać. I myślę, że nikt nie myślał wtedy, że po 381 latach tutaj na rynku, przed pomnikiem Jakuba Wejhera, szkoła nosząca jego imię będzie po raz 13 organizowała taką wspaniałą paradę kolorową, za którą chciałbym w imieniu prezydenta miasta Wejherowa, pana Krzysztofa Hildebrandta, wszystkim wam podziękować za kontynuowanie tej pięknej tradycji. Piękna tradycja. W ten sposób od 13 lat rozpoczynamy święto miasta. Jutro Dzień Jakuba, w przyszłym tygodniu 28 maja, 381. urodziny miasta. Myślę, że wszyscy my jesteśmy z tego dumni, że możemy tutaj żyć, tutaj mieszkać, tutaj się rozwijać. Wspólnie zmieniajmy to miasto. Ja wam życzę także tego, aby matury, które żeście pewnie część z was niedawno zdawała, wyniki były jak najlepsze, abyście dostali się do swoich wymarzonych szkół, a całej reszcie wspaniałych wakacji i tych, którzy pozostaną, do zobaczenia za rok. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panu staroście, dziękuję panu prezydentowi. Kacper, Kinga, czyńcie swoje powinności.